Cześć! Czy chcecie złożyć zamówienie i otrzymać te wszystkie, e, te wszystkie za darmo? Zamówiłam te nasionka. dziesięć paczek nasion dostałam za darmo. A skąd? <laughs> Zapraszam na film. Więc te nasionka przyszły w takiej samej puszce jak nasionka ze strony internetowej ogorod kropka u a, z tym, że jest to kompletnie inna strona internetowa. Nazywa się organic seeds kropka top, ale wiem, bo po przysłaniu był adres nadawcy na paczce, że prowadzi ją ta sama osoba. Ale są różnice w cenach. Nie ma na tej stronie organic seeds kropka top przeterminowanych nasion. Wszystkie są w terminach i ceny są przeważnie od euro czternaście do euro czterdzieści, a przesyłka także jest tańsza niż na ogorod kropka u a, bo przesyłkę zapłaciłam dziesięć euro, a na ogorod kropka u a przesyłka była dla niektórych z Was nawet dwadzieścia euro. E, także tutaj ceny były od euro czternaście do euro siedemdziesiąt osiem, w zależności od tego, jakie nasiona, e, zamawiałam. Szły piętnaście dni, przesyłka dziesięć euro. Potem jak się płaci kartą, to się też płaci taką, em, em, commission i w sumie zapłaciłam trzydzieści trzy euro siedemdziesiąt dziewięć centów. Zapraszam na przegląd nasion, a nie będą to tylko pomidory, ale także inne warzywa jak papryki, ogórki i tak dalej. Pomidor Budenowka Green, a zakupiłam go dlatego, bo mam budenowkę czerwoną i chciałam zobaczyć, bo akurat znalazłam ją na tej stronie, jaka będzie zielona. A budenowka to odmiana pomidora, który jest karłowy, do osiemdziesięciu centymetrów, średnio wczesny. Jest to serce mięsiste, zielone, sto pięćdziesiąt gram, jest super smaczne, nadaje się do gruntu i do szklarni. A budenowka to słowo, to oznacza taką czapkę z czasów, em, z czasów komunistycznych, z czasów wojny domowej tysiąc dziewięćset siedemnaście dwadzieścia dwa. Była to taka wełniana czapka, taki kapelusz, który okrywał uszy i szyję. Nie wiem, dlaczego nazwali pomidor taką nazwą, ale budenowka ma być odporna na choroby, na zmiany temperatur i te obydwie, czerwoną i zieloną budenowkę, będę sadziła w gruncie.
Melon. Zakupiłam sobie dwa melony i ten melon nazywa się karamel, czyli karmel. A, a jest to melon, który jest wczesny. sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu pięciu dni. Owoc może ważyć do dwóch i pół kilograma, jest żółty, ale miąższ ma biały. Jest soczysty, bardzo słodki i aromatyczny. No jestem ciekawa tych, e, ukraińskich melonów. Może będą bardziej odporne na niskie temperatury niż te angielskie melony. E, ogórek. Ogórek zasoloczny, co w tłumaczeniu chyba oznacza pickled, czyli, em, konserwowy albo kiszony. I być może jest to ta odmiana, którą mi polecacie, że ktoś na Allegro sprzedaje taki ogórek bez nazwy, ale do konserwowania. I może jest to ten zasoloczny. O tym się przekonamy i na pewno będę go próbować, ale ze strony internetowej jest to wczesny ogórek, czterdzieści pięć czterdzieści siedem dni. Jest to stara, tradycyjna odmiana, długość dziesięć dwanaście centymetrów, do stu dwudziestu pięciu gram, jest bardzo smaczny i bardzo plenny. I też oczekuję odporności na zimno, suszę, upały, zmianę temperatury, jak to wszyscy zachwalają ze wszystkich tych kont, e, kanałów YouTube'owych, które oglądałam i, i dziękuję Wam za polecone odmiany rosyjskich ogórków. Zakupiłam też kwiaty i to jest aster, który nazywa się Comet Mix, czyli jest to miks odmiany Kometa i to jest taki aster, który, którego płatki bardzo mi się podobają, bo są takie długie i takie fajne, e, zakręcone. I ta odmiana właśnie się nazywa astrem chryzantemowym. Długo kwitnie, wysokość do osiemdziesięciu centymetrów i ten miks zawiera kolor różowy, fioletowy, niebieski i żółty. No jestem ciekawa tych rosyjskich astrów. Następnie mamy pomidor Stripes of Yore. A o tej odmianie wiem o, także, e, z YouTube'a, że jest bardzo smaczna. E, I ta odmiana pochodzi od Indigo Rose. Indigo Rose odmiany nie lubię. Być może ten będzie lepszy. Owoce ma trochę większe niż koktajlówki, do osiemdziesięciu gram. Jest żółto-indygo. Jest smaczny, siedemdziesiąt pięć dni, czyli także wczesny. Co tu mamy? To jest Eschscholzia, czyli maczek kalifornijski, ale nie jest pomarańczowy, jest fioletowy, a nazywa się odmiana Purple Gleam. I jeszcze takiego nie widziałam. Jeżeli będzie miał taki kolor jak na zdjęciach na tej stronie, no to przepiękny. A u mnie maczki kalifornijskie co roku same się sieją. Raz tylko je miałam i co roku są, więc być może ten się także rozsieje.
Są ciemnopurpurowe, kwiat siedem centymetrów, dorasta do trzydziestu centymetrów. Co tu mamy dalej? Papryka Merchant, zaprawiane nasionka. Papryki wybierałam wczesne. Jak tylko znajdę, gdzie mówią, że jest wczesna, to biorę, bo zamiast siać w styczniu możemy wybrać sobie wczesne odmiany. Więc kupuję wczesne papryki, żeby jak najwcześniej je mieć i właśnie ta odmiana Merchant jest wczesna. Od siewu do dojrzałych owoców do stu dwunastu dni, dorasta do osiemdziesięciu pięciu centymetrów, jest bardzo smaczna, owoc ma taki piramidowy. Co tam dalej? Dalej jest pomidor Sugar Bison, czyli cukrowy bizon. I zdjęcie tego pomidora po prostu wygląda nieziemsko. Jest zdjęcie krzaków z taką małą dziewczynką i te pomidory <laughs> wyglądają ogromne. A to nie bez powodu, bo wszystkie pomidory mają być powyżej pół kilograma, a i jest to taki prawie serce, tak to mówią, na wielkich krzakach, ogromne pomidory, wspaniały smak i wygląd. Super odporny i ma smak starego pomidora. Jest to czerwony bewsztyk, dorasta do metra dziewięćdziesiąt. sto piętnaście dni od wschodów do dojrzałych owoców, ale sam wygląd po prostu mnie przekonał. <laughs> Następnie, co tam mamy? Paprykę King Arthur, czyli e, król Arthur. I jest to oczywiście papryka wczesna, czerwona, blokowa, czyli taka, wiecie, normalna, słodka papryka, trzysta gram, bardzo plenna, wysokość siedemdziesiąt centymetrów, mało liści, grube ścianki, odporna na, na choroby, na przykład bakteryjną chorobę liści albo je-, wirus e, ziemniaka. Nie wiedziałam, że wirus ziemniaka atakuje papryki, no ale tak było napisane na tej stronie. Następna papryka, Ukrainian Sweet Red, czyli e, słodka, czerwona, ukraińska papryka. I to jest następna wczesna papryka, do stu dziesięciu dni od wschodów nasion, dorasta do osiemdziesięciu centymetrów, blokowa do dwustu pięćdziesięciu gram, czerwona, smaczna. Zobaczymy, które z tych odmian najlepiej mi się udadzą. Następny jest pomidor Girl Girls Weird Thing. Miałam albo miałam mieć tą odmianę w zeszłym roku, ale niestety nie była to ta właściwa odmiana, pewnie się komuś zapyliła.
i nie była wcale smaczna. Ładnie wyglądała, była plenna, ale nie była smaczna, więc mam nadzieję, że to jest czysta odmiana, bo ta odmiana ma być bardzo smaczna. Jest to pomidor z historią dołączoną o psie, który miał na imię Gorgo i ten pies właśnie przyniósł te pomidory. Była to spontaniczna mutacja w czyimś ogrodzie, w ogrodzie tej kobiety, która stworzyła tą odmianę. Jest to wysoko rosnący pomidor do metra pięćdziesięciu, bardzo plenny, mięsisty befsztyk do czterystu pięćdziesięciu gram, brązowy z zielonymi paskami, bogaty, skomplikowany smak, słodki, zbalansowany. Jak mówią zbalansowany, to ma słodycz i kwaśność w sobie. Ach, nie mogę się doczekać lata, żeby zobaczyć, czy to będzie ta właściwa odmiana, bo wiecie, jak um, ktoś ma wiele odmian, przyleci trzmiel, usiądzie na jednym kwiatku, na drugim kwiatku, zapylanie krzyżowe i wtedy nawet w najlepszych um, ogrodach czy u najlepszych sprzedawców odmiany nie, niekoniecznie muszą być czyste. Także mnie to bardzo stresuje zawsze, jak, jak liczę na jakąś odmianę, a ona tym nie jest. Co mamy? Pomidor. I ta odmiana nazywa się Elser Farms Brown Derby, czyli um, brown, brązowy derby z farmy Elser. Tak to się tłumaczy. I ten pomidor w ogóle nie jest znany, ale mnie przekonał jego kolor. Jest to befsztyk pochodzący z U S A do dwustu pięćdziesięciu gram. Ma smak, który jest harmonijny, zbalansowany, słodko-kwaśno-owocowy. Ale kolor jest musztardowo-pomarańczowy, czyli taki ochrowy. Jest mięsisty i oleisty, dorasta do metra sześćdziesięciu. Właśnie ten kolor dla mnie sygnalizuje smak. Ale czy to prawda, to zobaczymy. <laughs> Bo może wcale tak nie być. Następnie mamy melon. Drugi melon, który kupiłam, a nazywa się Titowka. I tutaj ile mamy nasion? Pewnie dziesięć. Tak. I melon Titowka jest super wczesny i jeden z najsłodszych podobno. Jest żółto-pomarańczowy do dwóch kilogramów, ale miąższ ma biały, delikatny, słodki i aromatyczny i jest odporny na choroby. Zobaczymy. Następnie mamy dynię piżmową o nazwie Gitara. No, kształt tej dyni jest przepiękny. Jest to tak zwany butternut squash w Anglii i ta odmiana jest bardzo plenna, długo się przechowuje, do stu dni, od dwóch do czternastu kilogramów, czyli rozpiętość wagowa bardzo duża. Ja to bym raczej wo-, wolała te dwa <laughs> kilogramy niż czternaście. Miąższ jest bardzo słodki, soczysty, kruchy, aromatyczny. Smak opisują cztery przecinek dziewięć na pięć.
Zobaczymy. Następnie mamy pomidor Dnieper Sunset, czyli zachód słońca nad Dnieprem. I ta odmiana jest pomarańczowo, indygo plus niebieski kolor, paski i plamki. No, wygląda bardzo ciekawie, dorasta do metra czterdziestu. Miąższ jest pomarańczowy, różowy w plamki. Jest to befsztyk, sześćset do ośmiuset gram przeciętnie, ale do kilograma i nawet więcej. Jest super smaczny, bardzo aromatyczny i ma egzotyczny smak. Co tu dalej mamy? O, ten ogórek. To jest ten ogórek, który Wam pokazywałam w moich postach. Um, To Everyone's Envy, czyli wszyscy go zazdroszczą. I ten ogórek jest niezwykły w taki sposób, że z jednego węzła może nawet wyrosnąć trzy do sześciu ogórków, czyli jest super wczesny, super plenny, jest także wczesny, jest bardzo żywo zielony, kruchy, dziewięć do dwunastu centymetrów, ma kompleksową odporność na choroby i pogodę, owocuje do przymrozków, no ale jak zobaczycie zdjęcie, no to będziecie wiedzieć, dlaczego tę odmianę zamówiłam. Ta odmiana, em, widziałam ją po raz pierwszy na stronie ogorod kropka u a, ale była niedostępna. I na tej stronie właśnie jest i no nie mogłam przecież nie spróbować tej odmiany. Następnie co tu mamy? Mamy paprykę Cow's Ear, czyli krowie ucho. I ta odmiana jest także wczesna, ma wydłużone owoce w kształcie krowiego ucha, takie trochę szersze. E, miąższ ma, ścianka ma sześć do ośmiu milimetrów, owoc ma trzysta gram. Kolor przechodzi od żółtego przez różowy do czerwonego. Jest plenna do sześćdziesięciu centymetrów, czyli raczej taka niższa. Zakupiłam także rzodkiewkę. Nie wiedziałam, którą wybrać, bo mają tam sporo rzodkiewek i wy-, wybrałam taką, która się nazywa Basis. I to jest taka fajna, wczesna rzodkiewka, różowo-czerwona z mia-, z białym końcem, owoc do czterech centymetrów. E, ponieważ jest wczesna, to mówią dwadzieścia jeden do dwudziestu sześciu dni. Soczysta, delikatna, lekko pikantna, bardzo smaczna i nie wybija w kwiat. E, no i zakupiłam także cebulę, ale nie mam większych nadziei, że nasiona są świeże, chociaż mówią, że są, a jest to odmiana amfora. Wzięłam ją ze względu na kształt, bo ma taki fajny kształt, raczej pionowy, nie taki, wiecie, rozklapciały na, e, szerokość. I jest to stara odmiana z tysiąc osiemsetnego roku, popularna do lat dziewięćdziesiątych, bardzo smaczna, dobrze się przechowuje i ma kształt amfory.
No dobrze, ale co z tymi darmowymi e, nasionami? No byłam w szoku, jak zobaczyłam tą torebkę. Te wszystkie nasiona były darmowe. No po prostu szok. I wszystkie są świeże, wszystkie mają datę ważności, e, były zbierane w dwa tysiące dwudziestym czwartym. No i zobaczymy, co tutaj mamy. Dali mi e, słonecznik, który się nazywa ukraiński miód. I z tego, co czytałam na stronie, to jest to odmiana wykorzystywana do tłoczenia oleju słonecznikowego, czyli rośnie bardzo wysoko, korzenie są bardzo głęboko i właśnie wciągają te wszystkie substancje odżywcze. Podobno słoneczniki także są wykorzystywane do e, tak jakby wchłaniania toksycznych substancji z gleby, no ale wtedy już nie wykorzystujemy z nich oleju. No w każdym razie mam ten słonecznik. Dali mi także um, aksamitkę Yellow Prince, czyli żółty książę, czyli prawdopodobnie żółta aksamitka. Dali mi także pomidor Odessa Plum, czyli to jest taki pomidor w kształcie śliwki. No, zobaczymy. Dali mi także następny pomidor Emerald P, czyli taka zielona gruszka. Dali mi także rzodkiewkę Red Giant, czyli czerwony gigant. To wcale nie są, wiecie, takie nasiona, z których bym nie była zadowolona, te, te wszystkie darmowe. I jest tam jedna specjalna odmiana, którą chciałam, ale nie kupiłam. A jest to ogórek Finger. I mam nadzieję, nazwa jest tutaj napisana po angielsku, tak jak cała ta strona jest po angielsku, nie jest po rosyjsku, ale mam nadzieję, że to jest odmiana palczyk, o której mi mówiliście, bo palczyk to chyba znaczy palec i ten się nazywa Finger, także no mam taką nadzieję, że to jest ta fajna odmiana za darmo. Co tam jeszcze mi dali? Następny ogórek, ukraiński się nazywa, Ukrainian, czyli następna fajna odmiana ogórka. Papryka ostra, Bird's Eye, czyli oko ptaka, dla wielbicieli ostrych papryk. I dali mi także e, paprykę Marinki Tank, czyli Marinki języczok, język Marynki. Tą odmianę chyba zakupiłam już z którejś z tych stron. I dali mi także Patisona Disco. Czyli fajne odmiany, ale najbardziej jestem zadowolona z tych ogórków. No i em, z tej strony jestem bardziej zadowolona niż z tej ogorod kropka u a. I tak wygląda na to, moim zdaniem, że to jest Ta strona organic seeds kropka top jest przeznaczona na rynek zachodni, a ta strona ogorod kropka u a jest bardziej na rynek ukraiński i tam mają te wyprzedaże tych przeterminowanych nasion i ceny są takie niziutkie, a tutaj wszystkie ceny są powyżej euro, ale za to przesyłka jest niższa. Nie sądzę, żeby te nasiona były bio, bo organic to właśnie oznacza nasiona ekologiczne, bo nie mają żadnych oznaczeń, żadnych certyfikatów. Myślę, że to jest tylko nazwa strony, ale wachlarz odmian jest bardzo szeroki i mam nadzieję, że wszystkie nasiona będą dobrze wschodzić. A jak, a jak, no to zobaczycie <laughs> w ciągu lata, jak będę je wszystkie testować. Pozdrawiam wszystkie osoby, które komentowały pod moimi filmami, podawały mi ulubione rosyjskie odmiany ogórków. Zrobiłam także wczoraj ankietę na temat, czy chcecie więcej filmów o nasionach pomidorów, czy nie. Większość osób chce, osiemdziesiąt cztery procent. Niektóre osoby po- powiedziały, że już za dużo i że ich, że je e, mdli. No ale przynajmniej zrobię to, e, co dostałam, które nasiona mam, a potem przejdziemy do siewów. Ja siewy będę zaczynać może pod koniec stycznia, w połowie lutego. Nie spieszę się, mam inne sprawy na głowie. No ale zobaczymy. Już niedługo się skończą filmy o pomidorach i będzie coś innego. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.